Koleżanki i koledzy, drodzy uczniowie. Cieszę się, że mogę dziś, choć w inny niż zazwyczaj sposób, spotkać się z Wami z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Każdy z nas przeżywa święta w sposób indywidualny, nadając im wiele różnych znaczeń. Towarzyszą nam głęboko wpisane w sercu wspomnienia, zarówno te radosne, jak i te bolesne. Na święta Bożego Narodzenia zazwyczaj czekamy z utęsknieniem, ale dla wielu stanowią one okres, gdy w sposób szczególny przeżywają oni swoją samotność. Należę do tych osób, którzy jak większość z nas bardzo dużo czasu spędzają przy komputerze. Mam konto na platformie, dostęp do e-dziennika, korzystam z nich codziennie. Wielu z nas nie wyobraża sobie też życia bez Facebooka, Instagrama czy Messengera. Teraz to przestrzeń, w której komunikują się setki, jeśli nie tysiące, a może nawet miliony ludzi. Ale ja muszę powiedzieć, że jeszcze nigdy i nigdzie nie miałam tak silnego poczucia samotności, jak właśnie w tej wirtualnej rzeczywistości. Samotność i izolacja są nieuchronnie wpisane w kondycję współczesnego człowieka i nie ma to związku z obecną sytuacją epidemiczną. W naszym kręgu kulturowym ten proces wyobcowania rozpoczął się wraz z rewolucją przemysłową i towarzyszącymi jej przemianami. Rewolucja informacyjna nadała jej nowy wymiar. W świecie, w którym mamy wręcz nieograniczone możliwości kontaktowania się z wieloma osobami na duże odległości, jest jednak dużo obojętności na drugiego człowieka, dystansowania się. Często brakuje nam ochoty na uważne słuchanie, próbę zrozumienia czy empatię. Te święta, jeśli chcemy je dobrze przeżyć, pozwalają krytycznie spojrzeć na tę rzeczywistość. Rodzi się bowiem Bóg człowiek, który chce słuchać ludzi, okazać im swoje miłosierdzie i dawać nadzieję na to, że zło zostanie ostatecznie pokonane. Niewierzącym, którzy zapewne są pośród nas, mogę powiedzieć, że również wierzącym trudno w to uwierzyć. W tym sensie granica między wierzącymi a niewierzącymi jest bardzo płynna. Tak czy inaczej, w wielu naszych rodzinach święta Bożego Narodzenia są czasem, w którym wielu przemówi ludzkim głosem. To czas, w którym odzywają się do siebie najwięksi wrogowie, skłóceni lub oddaleni od siebie od dłuższego czasu członkowie rodziny. I nie szkodzi, że potem wszystko wraca do tak zwanej normy.
Dla tych kilku chwil szczerości i uwolnionego dobra warto przeżyć kolejny rok. Świętom Bożego Narodzenia tradycyjnie też towarzyszy atmosfera pokoju, jakiejś przenikającej serca ciszy i refleksji, które nie towarzyszą nam na co dzień. Warto zatem przy świątecznym stole skorzystać z tych darów. Wykorzystajmy ten czas, aby był bliskością i spokojem, by wszystko nam się rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Życzę wszystkim, by ten czas wypełniony był wiarą, nadzieją i miłością. Niech codzienność przepełnia dobro, radość i pokój, a każdy dzień nowego roku przyniesie pomyślność i szczęście. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i do siego roku.